Siemano mordeczki, JancziTV. Dzisiaj pokażę wam, jak zdobyć maczetę w Sons of the Forest. Maczeta jest bardzo fajna, bardzo jest OP. Wszystkich zabijamy szybciutko. Zobaczcie, jak to się dzieje. Właśnie są przeciwnicy, to akurat mam okazję wam pokazać. Gdzie się skryłeś, gościu? Przed chwilą tu byłeś, ja wiem, że ty tu zaraz na mnie wyskoczysz. Tylko gdzie ty uciekłeś, koleżko? Gdzie ty, koleżko, uciekłeś? O, jest! Siema, mordo! Zobacz, mam maczetę. Pach, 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 pach. I po maczecie, i po gościu. Tak jak mówiłem, maczeta jest bardzo OP. Dlatego pokażę wam, jak ją zdobyć. Pach, pach, pach. Pach, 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 pach. Teraz mi się wytrzymałość skończyła. No dawaj, ziomuś, popatrz, jak mi się wytrzymałość tylko odnowi. Zobacz, co z tobą zrobię. Pach, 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 pach. Jest szybka, fajnie wszystko działa, nie? Maczeta jest zajebista. Obroniłem bazę? Jeszcze jeden. No siema, mordo, a to duży. Bo na dużego z maczetą to ja nie radzę wam, mordeczki. Jak już wam mówię od razu, na dużego z maczetą nie radzę. On to wytrzymuje wszystko. Duży wytrzymuje wszystko. Pa, dom mi chce rozjebać. O ty chamie. Pach, w łeb go. W łeb go. W łeb go, chama. W łeb go. O, nie mam już tych. No ten duży to nie jest łatwy przeciwnik, to tyle mogę powiedzieć od razu. Pach, pach. O, od razu mi przyjebał. Duży to jest po prostu tylko na odległość, moim zdaniem najlepsze, co może być z dużym, to lecimy z nim po prostu na włócznie. Robimy sobie 4 włócznie i 4 włócznie sobie robimy. Masz, chamie. Było i nie ma, Amba Fatima. Było i nie ma. I kolejny maczeta. Maczeta rules. Pach, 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 pach. Pach, pach, pach. I po gościu kolejny, piąty rozjebany. Jeszcze widziałem, że tutaj ktoś biegł. O, jest. Napijemy się napoik i już wam pokazuję, gdzie jest maczeta. Jest to tak, zobaczcie na GPS-ie. Tak jak widzicie, tutaj jest jaskinia, ja się tutaj rozbiłem, tu jest taka ogromna, wielka plaża. Kto to kurwa? Krzyczał. Kto to krzyczy coś do mnie? Tutaj jest taka ogromna, przeogromna plaża, co nie? Już wam pokazuję, jak to wygląda.
Tutaj ktoś krzyczy, nie ma go. Gdzieś się schował w krzakach. Zobaczcie, jest taka ogromna, wielka plaża. Dojebiemy sobie jeszcze jednego kanibala z maczety. Pokażę wam, jak to działa. No dawaj, wariacie, czego uciekasz? Aj. Widzicie, tego nie da się złapać. On jak chce uciec, to nam zawsze ucieknie. Tu jest Virginia. Na tej plaży. Ona zawsze była na tej plaży, odkąd tylko zacząłem grać. I tutaj mamy tą wielką, przeogromną plażę. Mordeczki. I musimy biec od tej plaży cały czas przy morzu. Tutaj będzie kolejny punkt, który wam pokażę, jak można ją zdobyć. Jak można ją znaleźć. Tylko nie wiem, jak się oddala właśnie. Niech mi ktoś powie, jak się oddala ten GPS. To wy mi zróbcie poradnik, jak oddalić GPS. A ja wam powiem. A czekaj, strzałka góra dół tu pisze jakaś. Ale jak to zrobić? Ja nie wiem, naprawdę nie wiem jak GPS. Naprawdę nie wiem, jak oddala i przybliża się GPS. Naprawdę nie wiem. Pokażę wam na punktach orientacyjnych. Tutaj mamy orki na plaży. Tutaj mamy orki na plaży. I to będzie punkt orientacyjny dla was. Musicie znaleźć wielką plażę i orki na plaży. Ciach. Wielka plaża i orki na plaży. Jak oddalić GPS? Ciekawe, no nie wiem, jak to zrobić. Tutaj jest też jaskinia. Jaskinia jest zabudowana deskami. Tutaj przy wielkiej plaży jest taki tutaj zatoczka i przy tej wielkiej plaży jest jaskinia, jak widzicie. Można na pewno łatwo dojrzeć to z tego punktu mapy, jak wam pokazuję. Wielka, przeogromna plaża. I biegniemy. Biegniemy cały czas prosto. I już za chwilkę będziemy mieli maczetę. Szczerze, bardzo ułatwiła mi ta maczeta granie, bo nie było to takie proste, żeby z tej siekierki ich pozabijać. A tutaj mamy maczetkę, która szybciutko napierdziela, pach, pach, pach i po gościu jest, nie? I zobaczcie, tutaj Znajdujemy takie oto pontony. Pontony z silnikami. Proszę bardzo. Tutaj mamy nawet jedzonko, dynamity, wszystko. Zobaczcie. Taśma, flary, batoniki, plandeki, jedzonko, batoniki, jedzonko, no wszystko tutaj jest. I tutaj przy tym gościu wbita w nogę będzie maczeta, mordeczki. Przy tym gościu wbita w nogę jest maczeta. I jeszcze kolejny punkt orientacyjny wam pokażę. Tutaj, jak przejdziemy przez wodę, to będzie wielka wioska. Może nie taka wielka, ale wioska kanibali. Którą ja już też oczywiście obczyściłem, ale zobaczymy od razu, czy coś teraz tam się znajdzie na tej wiosce. Czy oni może ją zasiedlają drugi raz, jak się ich wybije, czy nie? No to będzie dodatkowa sprawa, którą omówię w tym odcinku. Jest już wioseczka, widzicie? Zaraz sprawdzimy. Czy będą tutaj kanibaliki? O. Nie ma. Czyli tak jak myślałem, jak już się ich wybije, to ich nie ma, co nie? Dlatego trzeba czyścić ich wszystkich tutaj. Ale wtedy pamiętajcie, jak im więcej wybijemy na górze... O, jeden jest! Typeska. Pach, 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 pach. Czyli jednak coś tam się respi. Nie tyle ile było, wojowników tutaj było chyba z 5 albo 6. I jeden wielki był. No i mordeczki, tutaj macie takie punkty. Widzę, że rzeczy cały czas się respią. Po każdym wczytaniu gry możemy sobie rzeczy pozbierać na nowo. Więc to też jest spoko. Na pewno rzeczy nam nie zabraknie, nie ma co się bać ich używać. I to by było na tyle, mordeczki, w tym poradniku. Jeśli pomogłem wam w zdobyciu maczety, to bardzo zachęcam do lajka, suba i komentarza. Pozdro, Janci Gaming, Janci Poradnik. Yo. Mordeczki, malutka aktualizacja. Gdzie jest maczeta? Maczeta jest tam po drugiej stronie plaży, przy namiocie. Ale nauczyłem się GPS oddalać, więc zobaczcie, tutaj jest ta plaża, tutaj jest ta jaskinia taka schowana przy zatoczce i będzie zabudowana deskami ona. Zabudowana deskami, czajcie?
I zobaczcie. Oddalamy na maksa. To jest na maksa oddalone. I to jest w tym miejscu, tak? Tak, to jest na maksa. Zobaczcie, to jest w tym miejscu. Tutaj mamy góry. Tutaj mamy taką zatokę. A tam jest maczeta. Mordeczki.